Dzień dobry, witam serdecznie. Ciąg arytmetyczny AN określony jest wzorem AN równa się 216 minus 3n dla n większego bądź równego 1. Oblicz sumę wszystkich dodatnich wyrazów tego ciągu. Czyli musimy sprawdzić, kiedy to 216 minus 3n jest po prostu większe od zera. Takie coś musimy rozwiązać. Czyli kiedy 216 jest większe 3n na drugą stronę, zmienia się znak na plus 3n. Dzielimy na 3 i otrzymujemy, kochani, że n musi być mniejszy od 672. Co teraz? Jak ma być mniejszy, to znaczy, że 671 wyrazów jest dodatnich. Tak to mamy interpretować, bo 600 musi być n mniejsze niż 672, czyli ten wyraz 672 już będzie ujemny. Dobrze. I teraz tak. Jak policzymy A1 sobie, teraz musimy policzyć A1, to będzie 2016 minus po prostu 3, bo 3 razy 1, czyli mamy 2013, tak? 13 to jest A1, a A671 to będzie 2016 minus 3 razy te 671, czyli mamy 2016 odjąć 2013. I to jest równy 3. I zobaczcie, kolejny byłby o 3 mniejszy, byłby 0. No to nie byłby ujemny, ale dodatni też by nie był. Dobrze. A już 673 byłby minus 3. Dobra, i teraz musimy policzyć sumę wszystkich dodatnich wyrazów tego ciągu, czyli tę sumę 671. Czyli w liczniku będzie tutaj A1 plus AN, czyli mamy tak, 213 plus 3, to jest ten AN wyraz, dzielone na 2 razy n, czyli 671 i to jest równe, kochani, 216 na 2 razy 671 i to jest równe 216 na 2 jest 1008 razy 671 to wychodzi nam, kochani, 676 368. Czyli w taki sposób należało rozwiązać tego typu zadanie. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę.